Było zimne, szare popołudnie, kiedy to się stało. Siedziałam na starym fotelu w kącie salonu, słysząc śmiechy z kuchni. Mój syn, jego żona i wnuk przygotowywali kolację. Czułam zapach pieczonego kurczaka, słyszałam szczęk sztućców i talerzy. Ale nikt mnie nie zawołał. Nikt nie zapytał, czy chcę herbaty, czy potrzebuję czegoś. Siedziałam tam, jak mebel, jak cień. W końcu wstałam i powoli podeszłam do kuchni. Uśmiechnęłam się lekko, próbując nie wyglądać na zranioną. Zapytałam cicho. Czy mogę pomóc? Synowa odwróciła się do mnie. Miała na sobie fartuch, a w rękach trzymała miskę z sałatką. Spojrzała na mnie chłodno, niemal obojętnie. Nie trzeba, damy sobie radę, odpowiedziała. Chciałam coś powiedzieć, ale wtedy mój syn spojrzał na nią i tylko kiwnął głową. Zawahałam się. Serce zaczęło mi bić szybciej, a gardło ścisnęło się w niewidzialnym uścisku. Zrobiłam krok w tył, ale wtedy usłyszałam słowa, których nigdy nie zapomnę. To nasza rodzina. Ty jesteś tylko babcią. Nie musisz być wszędzie. Zamarłam. Tylko babcią. Słowa uderzyły mnie mocniej niż jakikolwiek krzyk. Przez chwilę miałam wrażenie, że świat się zatrzymał. Spojrzałam na mojego syna, szukając wsparcia, jakiegoś sprzeciwu wobec tych słów. Ale on milczał. Stał tam, z pochyloną głową, jakby wszystko było w porządku. Odwróciłam się i wróciłam do swojego fotela. Nie płakałam. Już dawno nauczyłam się nie płakać przy ludziach. Ale w środku czułam, jak coś się we mnie łamie. Przypomniałam sobie, jak kiedyś tuliłam tego samego syna, gdy miał gorączkę. Jak pracowałam na dwóch etatach, żeby zapewnić mu ubrania, szkołę, jedzenie. Jak oddałam wszystko, co miałam, żeby miał lepsze życie niż ja. A teraz słyszę, że nie jestem rodziną. Wieczorem poszłam wcześniej do swojego pokoju. Mieszkam z nimi od trzech lat, od kiedy zmarł mój mąż. Zawsze myślałam, że to będzie nowy początek, że będziemy razem, że wnuk mnie pokocha tak, jak syn kiedyś. Ale z każdym miesiącem czułam się coraz bardziej obca. Jakby mój dom, moje miejsce, zostało mi zabrane. Tego wieczoru leżałam długo, patrząc w sufit. Słyszałam, jak rodzina się śmieje w salonie. Mój wnuk, ośmioletni Michałek, zawołał coś wesoło, a wszyscy odpowiedzieli śmiechem. Nikt nie zapukał do moich drzwi. Nikt nie zapytał, czy chcę dołączyć. Czułam się jak duch. Następnego dnia rano wstałam wcześnie, jak zawsze. Przygotowałam śniadanie, zaparzyłam herbatę, pokroiłam chleb. Ale kiedy wszyscy zeszli na dół, synowa spojrzała na mnie i powiedziała: Nie musisz tego robić. Mamy wszystko pod kontrolą. Usiadłam cicho przy stole, patrząc, jak nakładają sobie jedzenie, nie zostawiając nawet miejsca dla mnie. Michałek spojrzał na mnie z lekkim smutkiem, ale nic nie powiedział. Wiedziałam, że też się boi, bo to jego mama trzymała wszystko w garści. Po śniadaniu wzięłam sweter i wyszłam na spacer. Chodziłam długo po okolicy, mijając znajome ulice, które pamiętałam z czasów, kiedy jeszcze byłam młoda, zakochana i pełna nadziei. Teraz czułam się jak cień tamtej kobiety. Jakby moje życie zostało zamknięte w pudełku, a ktoś wyrzucił klucz. Zatrzymałam się przy placu zabaw. Pamiętałam, jak jeszcze kilka lat temu biegałam tutaj za Michałkiem, gdy stawiał pierwsze kroki. Jak śmiał się i wołał: babciu, patrz! To były moje najcenniejsze chwile. Teraz miał już osiem lat, a ja czułam, jak oddala się ode mnie każdego dnia. Gdy wróciłam do domu, w korytarzu stała synowa z telefonem przy uchu. Gdy mnie zobaczyła, wywróciła oczami. Usłyszałam, jak mówi do kogoś. Tak, mieszka z nami. Ale już nie wiem, co z nią zrobić. Ona przeszkadza. Te słowa bolały bardziej niż wszystko. Przeszkadzam. Przeszkadzam w domu, który pomogłam zbudować. W rodzinie, którą wychowałam. Wieczorem Michałek zapukał do mojego pokoju. Byłam zaskoczona. Wszedł cicho, niosąc w rękach mały rysunek. Babciu, narysowałem coś dla ciebie, powiedział nieśmiało. Na kartce była nasza dwójka, a ja i on siedzący razem na ławce, trzymający się za ręce. W tle było słońce i napis. Babcia to moja prawdziwa rodzina. Łzy napłynęły mi do oczu. Przytuliłam go mocno, czując, jak serce znów zaczyna bić. Może nie jestem ważna dla wszystkich. Może syn mnie nie broni, a synowa mnie odrzuca. Ale ten mały chłopiec, on jeszcze widzi we mnie coś więcej. Nie wiedziałam jeszcze, że to dopiero początek. Że to, co zrobi ten chłopiec, zmieni wszystko. Od tamtego wieczoru coś zaczęło się zmieniać. Michałek coraz częściej zaglądał do mojego pokoju. Przynosił mi swoje rysunki, opowiadał o szkole, o kolegach i o tym, co przeczytał w książce. Siadał na brzegu mojego łóżka, bawił się moimi starymi włóczkami, które trzymałam w koszyku, i zadawał pytania, które rozgrzewały moje serce. Babciu, dlaczego mama cię nie lubi? Zaniemówiłam. Nie spodziewałam się tego pytania. Spojrzałam w jego szczere, dziecięce oczy i poczułam, jak łzy znów napływają mi do oczu.
To nie tak, kochanie, odpowiedziałam łagodnie. Czasami dorośli zapominają, co jest naprawdę ważne. Ale to nie twoja wina. Michałek przytulił mnie mocno i wyszeptał. Ja cię lubię. Jesteś moją najlepszą babcią na świecie. To jedno zdanie wystarczyło, by rozświetlić mój ciemny świat. Wiedziałam, że nie jestem sama, że jeszcze mam kogoś, dla kogo jestem ważna. I to nie była litość. To była dziecięca miłość. Czysta, szczera i bezwarunkowa. Jednak jego wizyty nie umknęły uwadze jego matki. Pewnego dnia, gdy Michałek znów przyszedł do mnie z książką, którą chciał, żebym mu przeczytała, drzwi gwałtownie się otworzyły. W progu stanęła synowa, z twarzą napiętą jak struna. Michał, ile razy mam ci mówić, że babcia potrzebuje odpoczynku? Nie przeszkadzaj jej. Chciałam coś powiedzieć, zaprzeczyć, obronić nasze wspólne chwile, ale Michałek już wstał. Ale my tylko czytaliśmy. Babcia lubi czytać ze mną. Dosyć, ucięła. Chodź do siebie. Spojrzał na mnie smutno, ale posłusznie wyszedł. Kiedy drzwi się zamknęły, zostałam w ciszy. I choć nie padło więcej słów, w powietrzu wisiało oskarżenie, że zabieram jej syna, że jestem zagrożeniem w jej własnym domu. Kilka dni później usłyszałam, jak rozmawia z moim synem. Ich głosy były stłumione, ale wyraźnie podniesione. Nie chcieli, żebym słyszała, ale ściany w tym domu były cienkie. Ona wtrąca się w nasze życie. Michał spędza z nią za dużo czasu. Ja tego nie chcę. Ale to moja matka, odpowiedział mój syn, nieco niepewnie. Michał ją kocha. To nie znaczy, że ona ma być wszędzie. To nasz dom. I zaczynam się w nim czuć jak gość przez nią. Te słowa były jak nóż w plecy. Zaczynam się czuć jak gość. A ja? Ja już od dawna czułam się jak intruz. Jak nieproszony gość w życiu ludzi, których kiedyś kochałam ponad wszystko. Od tamtej rozmowy syn zaczął się zachowywać inaczej. Był bardziej zdystansowany. Unikał dłuższych rozmów. Nie pytał, jak się czuję. Jakby chciał mi coś powiedzieć, ale brakowało mu odwagi. Wiedziałam, co nadchodzi. Czułam to w kościach. Pewnego wieczoru, po kolacji, poprosił mnie na stronę. Usiadłam naprzeciw niego w salonie. Miał nerwowy wyraz twarzy, kręcił obrączką na palcu i unikał mojego wzroku. Mamo, musimy porozmawiać. Westchnęłam cicho. Tak, synku. Wiesz, że cię kocham. I wiem, że próbujesz, ale sytuacja robi się napięta. Dla wszystkich. Myślimy, znaczy, zastanawiamy się, czy nie byłoby ci lepiej na swoim. Zamilkłam. Te słowa brzmiały jak wyrok. Na swoim to znaczy, wynoś się. Myślicie.
Zapytałam cicho. Nie chcemy cię skrzywdzić. Chodzi tylko o to, że to nasze życie, nasz dom. I... Nie dokończył. Wstałam. Nie chciałam słuchać dalej. Wiedziałam już wszystko. Wszystko, co kiedyś było domem, właśnie się skończyło. Poszłam do pokoju i zamknęłam drzwi. Michałek przyszedł później. Płakał. Babciu, oni mówią, że odejdziesz. Nie chcę, żebyś odchodziła. Przytuliłam go, próbując nie płakać razem z nim. Kochanie, czasem dorośli podejmują decyzje, które wydają się niesprawiedliwe. Ale jedno musisz wiedzieć, zawsze będziesz w moim sercu. I nigdy, przenigdy cię nie zostawię, nawet jeśli nie będę tu mieszkać. Spojrzał na mnie z powagą, jakiej nie spodziewałam się po ośmiolatku. Zrobię coś. Obiecuję, babciu. Nie wiedziałam, co miał na myśli. Ale w jego oczach zobaczyłam iskrę. Coś, czego nie widziałam u nikogo od lat. Prawdziwe pragnienie walki o miłość. Jeszcze tej nocy usłyszałam, jak skrada się do kuchni. Słyszałam szelest kartek, stukanie długopisu. I choć chciałam wstać i sprawdzić, co robi, coś mnie powstrzymało. Coś mówiło mi, że powinnam mu zaufać. Że ten mały chłopiec, z duszą większą niż dorośli, ma w sobie siłę, o której jeszcze nikt nie wie. Następnego dnia rano obudziłam się wcześniej niż zwykle. Na mojej poduszce leżał mały list, napisany dziecięcym pismem. Babciu, napisałem do kogoś ważnego. Może wtedy wszyscy zrozumieją, że ty jesteś najważniejszą osobą w naszej rodzinie. Twój Michałek. Trzymałam ten list drżącymi dłońmi. Nie wiedziałam, co zrobił. Nie wiedziałam, do kogo napisał. Ale wiedziałam jedno, on mnie nie zawiedzie. I wtedy zrozumiałam, że miłość potrafi przebić najgrubsze mury. Nawet jeśli została mi odebrana godność, nawet jeśli próbowano wymazać mnie z własnej rodziny, jedno serce wciąż biło dla mnie. Serce, które mogło wszystko zmienić. Dni mijały, a w domu panowała napięta cisza. Syn starał się unikać trudnych rozmów, synowa chodziła spięta, a Michałek jakby bardziej zamyślony niż zwykle. Co się w nim zmieniło? Nie był już tylko wesołym chłopcem. Był zdeterminowany. Nie miałam pojęcia, co planował. Wciąż pamiętałam słowa z listu. Napisałem do kogoś ważnego. Ale kto w ogóle posłuchałby ośmioletniego chłopca? Wkrótce dowiedziałam się, że więcej osób, niż mogłabym przypuszczać. W sobotę po południu rozległ się dzwonek do drzwi. Byłam sama w kuchni, bo reszta rodziny wyjechała na zakupy. Otworzyłam powoli, nie spodziewając się nikogo. I wtedy zobaczyłam przed sobą reporterkę. Kobieta trzymała mikrofon, obok stał kamerzysta.
Dzień dobry. Czy rozmawiam z panią Barbarą Nowak? Zamarłam. Nikt od lat nie używał mojego pełnego imienia i nazwiska. Tylko urzędy. I lekarze. Tak, ale o co chodzi? Otrzymaliśmy list od małego chłopca o imieniu Michał. Napisał do naszej redakcji o swojej babci, którą, jak powiedział, jego rodzice chcą wyrzucić z domu. List był tak poruszający, że postanowiliśmy przyjechać i poznać panią osobiście. Zrobiło mi się słabo. Michałek naprawdę napisał do telewizji. Reporterka kontynuowała. W liście napisał, że babcia to najlepszy człowiek, jakiego zna, że nauczyła go miłości, cierpliwości i że rodzina to nie tylko słowo. Proszę mi wybaczyć bezpośredniość, ale czy moglibyśmy chwilę porozmawiać? Zgodziłam się. Zaprosiłam ich do salonu. Długo opowiadałam o swoim życiu, o tym, jak wychowywałam syna samotnie, jak pracowałam całe życie, jak po śmierci męża nie chciałam być ciężarem, tylko rodziną. O ławkach w parku, o śniadaniach przygotowywanych rano, o cichych nocach i o tym, jak jedno zdanie wypowiedziane przez synową rozbiło mój świat. Reporterka słuchała w milczeniu. Kamerzysta odłożył kamerę w połowie, miał łzy w oczach. Na koniec poprosili o jedno zdjęcie. Tylko jedno. Zgodziłam się, chociaż nigdy nie lubiłam być fotografowana. Ale dla Michałka zrobiłabym wszystko. Wieczorem, gdy rodzina wróciła, panowała dziwna atmosfera. Wnuk od razu podbiegł do mnie, szepcząc z błyskiem w oczach. Przyjechali. Naprawdę przyszli. Pokiwałam głową. Uśmiechnął się szeroko. Ale zanim zdążyłam cokolwiek dodać, do pokoju weszła synowa. Co to za samochód z kamerą stał przed domem? Zapytała podniesionym głosem. Kto to był? Zanim odpowiedziałam, Michałek zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Stanął przede mną i wyprostował się jak mały żołnierz. To ja napisałem, bo nikt nie słuchał babci. A ona jest najlepsza. I nie chcę, żeby mieszkała gdzieś sama. Bo to nasza rodzina. Zapanowała cisza. Absolutna, przeszywająca cisza. Michał, do pokoju. Wrzasnęła synowa, ale chłopiec nie ruszył się z miejsca. Nie, odpowiedział. Nie pójdę, dopóki nie przeprosisz babci. Bo ją skrzywdziłaś. To był moment przełomowy. Po raz pierwszy ktoś powiedział głośno to, co ja tłumiłam przez tyle miesięcy. I nie był to dorosły. Nie był to mój syn. Był to chłopiec, który miał w sobie więcej odwagi niż ktokolwiek dorosły w tym domu. Synowa zbladła. Opuściła wzrok i bez słowa wyszła z pokoju. Syn stał z boku, nie mówiąc nic. Ale widziałam, że coś w nim pękło.
Może zrozumiał, jak bardzo mnie zawiódł. Następnego dnia materiał pojawił się w lokalnej telewizji. Historia Michałka i babci Barbary stała się wiralem. Ludzie dzwonili, pisali, składali wyrazy wsparcia. Niektórzy oferowali pomoc, mieszkanie, pracę. Inni po prostu ciepłe słowa. Jednak to, co przyszło potem, przerosło wszelkie oczekiwania. Do mojego domu zapukała starsza kobieta z fundacji wspierającej seniorów. Powiedziała, że po emisji programu wiele osób zaczęło się zgłaszać z podobnymi historiami. Że babcie są odrzucane, niedoceniane, traktowane jak ciężar. Chcielibyśmy, żeby została pani ambasadorką naszej kampanii, powiedziała. Babcia to nie mebel, to nasze hasło. Chcemy zmienić świadomość ludzi. A pani i Michałek jesteście symbolem tego, że miłość może wszystko. Byłam w szoku. Ja, starsza kobieta, która jeszcze tydzień temu nie miała odwagi patrzeć ludziom w oczy. Zgodziłam się. Nie dla sławy, nie dla zemsty. Dla innych babć. Dla tych, które nie mają Michałka u boku. Dla tych, które wciąż siedzą same w swoich pokojach, nie słysząc słowa i dziękuję. Mój wnuk każdego dnia przychodził do mnie z kolejnymi pomysłami. Zrobiliśmy wspólną kartkę dla wszystkich babć w Polsce. Nie jesteście same, napisał. A ja podpisałam się pod tym sercem. I wreszcie, po raz pierwszy od dawna, czułam się potrzebna. Nie tylko dla Michałka, ale dla całego świata. Z każdym kolejnym dniem nasza historia rozchodziła się coraz szerzej. Mój telefon dzwonił nieustannie. Dzwonili ludzie z różnych zakątków Polski, kobiety w moim wieku, które cicho płakały do słuchawki i mówiły: dziękuję, że pani odważyła się mówić za nas wszystkie. Kropka. Nie potrafiłam uwierzyć, że tak wielu z nas żyło w ciszy, w odrzuceniu, które nie było głośne, ale które bolało głębiej niż krzyk. Żyłyśmy, jakbyśmy były zbędne, jakby nasz czas się skończył. A jednak jedno dziecko, mój wnuk, przerwało tę ciszę. I świat usłyszał. Po emisji materiału nasze miasteczko zaczęło patrzeć na mnie inaczej. W sklepie panie ze stoiska warzywnego podchodziły, przytulały mnie, a niektóre zostawiały jabłko czy dwa z uśmiechem, mówiąc: Pani Basiu, jesteśmy z pani dumni. Dzieci w szkole zaczęły pisać wypracowania o swoich babciach. Michałek pokazał mi jedno z nich, jego kolega, Kacper, napisał, że babcia to serce domu, a nie służąca.
Gdy to przeczytałam, łzy popłynęły mi po policzkach. Ale dom, nasz dom, nadal był miejscem trudnym. Synowa przestała ze mną rozmawiać. Milczała, chodziła spięta, zamknięta. Mój syn był rozdarty. Widać było, że nie potrafił poradzić sobie z sytuacją. Nie wiedział, czy być lojalnym wobec żony, czy słuchać sumienia. Wiedziałam, że nie mogę na nich liczyć. Ale miałam Michałka. On codziennie po szkole przychodził do mnie i mówił: Babciu, dziś znów ktoś podszedł i powiedział, że jesteś bohaterką. Uśmiechałam się, ale nie czułam się bohaterką. Czułam się po prostu matką, babcią. Kimś, kto chciał tylko być kochany. Kimś, kto przez całe życie dawał z siebie wszystko. Wkrótce fundacja zaprosiła mnie na spotkanie z innymi kobietami, babciami, seniorkami, które również zaczęły mówić o swoich doświadczeniach. Spotkanie odbyło się w małym domu kultury, ale sala była pełna. Było ponad sześćdziesiąt kobiet i każda miała swoją historię. Jedna z nich, pani Halina, powiedziała coś, co zostanie ze mną na zawsze. Ja już prawie nie mówiłam. Nie, bo nie miałam z kim. Ale teraz, teraz mówię, bo wiem, że moje życie miało sens. I że nie jestem sama. Wyszłam z tego spotkania przemieniona. I wiedziałam, że coś muszę zrobić więcej. Wróciłam do domu i usiadłam przy stole. Wyjęłam stare zeszyty, które kiedyś trzymałam w komodzie. Zaczęłam pisać. Pisałam o swoim dzieciństwie, o młodości, o tym, jak zakochałam się w moim mężu, jak nosiłam syna pod sercem i jak pierwszy raz usłyszałam, jak powiedział mama. Pisałam o radości, o trudach, o lękach, o samotności. Michałek przyszedł i zapytał: Co robisz, babciu? Piszę historię. Naszą. Moją. Twoją. Bo ktoś musi ją opowiedzieć, zanim zapomnimy. Poprosił, żeby mógł coś dopisać. Wziął ołówek i na końcu strony napisał: Babcia to światło, kiedy wszyscy gasną. W tym momencie zrozumiałam, że nie tylko ja się zmieniam. On też. Wieczorem, po kolacji, postanowiłam zrobić coś, czego jeszcze nie odważyłam się wcześniej. Poprosiłam wszystkich, żeby usiedli razem przy stole. Mój syn, synowa, Michałek. Chcę coś powiedzieć, zaczęłam. Wzięłam głęboki oddech. Nie chcę, żebyście mnie traktowali jak problem. Nie jestem ciężarem. Mam uczucia. Mam przeszłość. Mam doświadczenia. Mam też miłość. I chcę ją wam dawać. Ale nie za cenę swojej godności. Syn spuścił wzrok. Synowa wciąż była sztywna.
Nie chcę was osądzać, kontynuowałam. Ale jeśli mam tu zostać, musimy zacząć od nowa. Musimy być rodziną. Prawdziwą. W pokoju zaległa cisza. Michałek chwycił mnie za rękę pod stołem. I wtedy mój syn, po dłuższej chwili, powiedział. Mama, przepraszam. Nie wiem, co się z nami stało, ale chcę to naprawić. To było pierwsze przepraszam, jakie od niego usłyszałam od lat. Nie wszystko się naprawiło od razu. Ale to był krok. Synowa milczała. Nie przeprosiła, ale przynajmniej nie zaprzeczyła. Wiedziałam, że potrzeba czasu. I miałam czas. Michałek znów zaczął zapraszać mnie na spacery. Znowu razem czytaliśmy książki, piekliśmy ciasta, rysowaliśmy. A ja zaczęłam oddychać. Prawdziwie. Kampania fundacji nabierała rozpędu. Zostałam zaproszona do programu śniadaniowego. Reporterzy chcieli usłyszeć moją historię. A ja opowiadałam ją nie jako ofiara, ale jako świadek, jako kobieta, która przetrwała odrzucenie i która, dzięki miłości jednego chłopca, znów odzyskała głos. Minęły tygodnie, potem miesiące. Życie powoli zaczęło wracać na właściwe tory. Nie było idealnie, nigdy nie będzie. Ale coś się zmieniło. Moje istnienie przestało być tłem. Stałam się znów częścią rodziny. Nie z obowiązku. Z wyboru. Mój syn coraz częściej zaglądał do mojego pokoju. Pytał, jak się czuję. Czasem przynosił herbatę, czasem po prostu siadał i mówił. Mamo, pamiętasz, jak kiedyś zabierałaś mnie do parku po szkole? Uśmiechałam się. Pamiętałam wszystko. Synowa, choć nie przeprosiła wprost, zaczęła się zmieniać. Może wpływ opinii publicznej, może spojrzenie Michałka, który patrzył na nią teraz z większą świadomością. Może zaczęła rozumieć. Albo po prostu nauczyła się szacunku. Pewnego dnia zaproponowała wspólne pieczenie ciasta. Niby drobnostka, ale dla mnie to był sygnał. Pierwszy krok. A Michałek, on urósł. Nie tylko fizycznie. Jego serce stało się ogromne. W szkole opowiadał innym dzieciom, że rodzina to nie tylko ci, którzy cię karmią, ale ci, którzy kochają, nawet gdy nic nie mówisz. Jego nauczycielka zadzwoniła do mnie i powiedziała: Ma pani wyjątkowego wnuka. On zmieni świat. Zaczęłam wierzyć, że może naprawdę tak będzie. Z fundacją kontynuowaliśmy kampanię. Jeździłam po szkołach, domach kultury, rozmawiałam z kobietami, z dziećmi, z rodzinami. Opowiadałam swoją historię nie po to, by wzbudzać litość, ale by zapalać światło. Bo wiem, że w tysiącach domów siedzą dziś babcie, jak ja kiedyś, cicho, ze spuszczoną głową, czekając, aż ktoś je zauważy. Czekając, aż ktoś powie, jesteś ważna.
Pewnego dnia Michałek zapytał mnie: Babciu, gdybyś mogła cofnąć czas, co byś zrobiła inaczej? Zastanowiłam się chwilę. Może wcześniej nauczyłabym się mówić głośno. Może nie milczałabym tyle lat. Ale wiesz co, Michałku? Czasem jedna odważna chwila wystarczy, by naprawić całe życie. Przytulił mnie i uśmiechnął się szeroko. Na moje urodziny cała rodzina przygotowała dla mnie niespodziankę. Był tort, kwiaty, a na środku stołu album ze zdjęciami. Ale nie były to zdjęcia z przeszłości. To były zdjęcia z ostatnich miesięcy. Ja i Michałek w telewizji. Ja podczas spotkania z kobietami. Ja czytająca bajki dzieciom w bibliotece. Na końcu albumu było zdjęcie podpisane ręką mojego wnuka. Babcia, która dała głos tysiącom. Zamknęłam oczy i pozwoliłam łzom popłynąć. Tym razem to były łzy szczęścia, bo teraz wiem, wiem, że dom to nie tylko ściany i dach. Dom to spojrzenie dziecka, które widzi cię naprawdę. Dom to słowa, zostań z nami, wypowiedziane nie z obowiązku, ale z serca. I wiem, że nawet jeśli kiedyś znów przyjdzie cisza, mój głos już nie zamilknie. Bo gdzieś tam, w innym domu, inna babcia właśnie wstaje z fotela i mówi: nie jestem meblem. Jestem sercem tej rodziny. Megafon kibica, jeśli ta historia poruszyła twoje serce. Mały niebieski romb, zostaw komentarz poniżej i napisz: babcia to serce rodziny, niech nas będzie więcej. Mały niebieski romb, udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje poczuć, że nie jest sam. Mały niebieski romb, zasubskrybuj nasz kanał, aby więcej historii takich jak ta mogło trafić do tych, którzy dziś milczą w samotności. Bo każda babcia zasługuje na głos, a każdy wnuk na to, by wiedzieć, skąd pochodzi jego siła.